Hej, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony Gladiatorka Play Games. Dzisiaj gramy sobie, no już druga część, gramy sobie w Euro Truck Simulator. Mam nadzieję, że nie będzie mi dzisiaj lagowało. Dzisiaj troszeczkę lepsza grafika, może jakoś to uciągnie. Możliwe. Ja już jestem w trakcie podróży, bo jedziemy z Berlina do Kiel. Jest to, nie wiem, czy wiecie, co to jest za miasto, ale to jest miasto, z tego co się orientuję, z... Ogólnie, nie, no Niemcy to są, chyba wiecie, o co mi chodzi. I to już jest, wam powiem, drugi odcinek, także mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Widzicie, już wyjeżdżamy chyba z Berlina. Tutaj można sunąć już 90, także ja już sobie wrzucę od razu na ósemkę i zmienię pas, bo mi się na tym pasie jakoś drugim nie za dobrze jeździ. Dobra. Jakby co, od razu mówię, że nie jestem lepszym kierowcą, naprawię się tak, no ja nie mam, nie jestem pełnoletnia, no muszę tak z góry powiedzieć, także nie mam aż takiego pojęcia, gimbazą też nie jestem, także nie mam, nie wiem, tam prawo jazdy na, znaczy kartę rowerową mam, ale motorowerową już nie mam. Tutaj musimy już troszeczkę nogę z gazu i zmniejszyć bieg, bo tutaj jest wjazd. No i na tym wjeździe jakby ktoś sunął, myślę, no 70 km na godzinę, to by się na pewno wywalił. No to jest wiadome, to już sobie od razu wrzucę na ósemkę. A, bo w sumie dziesiątka może być. Tutaj jest chyba autostrada, z tego co się... No, to jest autostrada. Myślałam, że to fotoradarem, dobra. Okej. Jest już 6:14, wtorek. Powiem wam, że ja chyba sobie tą ciężarówkę kupię, jak będę miała hajs, bo wyświetlacz jest bardzo, że tak to powiem, o Jezus Maria, <laughs> że jest bardzo No dobrze widać na nim ogólnie. Także ja sobie chyba tą ciężarówkę kupię. Kredytu nie będę brać, bo dziennie to 2000 mi bierze euro, coś. No i bym pewnie na minusie z tym wyszła, bo mam dopiero 4000 euro, jakbym miała, nie wiem, może z 30 tysięcy, to jeszcze jakoś by się tam ujechało, ale no to jest słabo, no słabo na razie. Ja mogę z pasu wyjeżdżać, ja nie jestem, od razu mówię już drugi raz, nie jestem najlepszym kierowcą. Niedługo będzie stacja benzynowa, przyda mi się. Jak na stacji O Jezus Maria. Benzynowej pobyt. A nawet tak nie laguje, jak myślałam, zrobiłam sobie jakość tekstur na fulla i skalowanie też na fulla, bo skalowanie jak się ma na, znaczy nie na fulla, tylko tak na 100%, bo na fulla to by było już przesada, gruba przesada, to wtedy nie są takie piksele na kierownicy, że jak się przesuwa, znaczy jak się obraca kierownicą, to nie zmienia się, tak powiem, nie pikseli, nie, taka nie jest, nie... What the hell? What? What? What the hell? Widzieliście to? What the hell? Nie, ale to ciężarówki są naprawdę, muszę sobie troszeczkę ten, jak to powiedzieć, sunąć trochę wolniej, bo się wywaliłam aż. Do 90. To ja zmniejszę sobie tak ósemkę, żeby nie przegiąć. Dobra, już jest siódma. A dojazd no, będzie gdzieś tak we wtorek. Będę skręcić. No w sumie nawet nie muszę tak. 40 ograniczenie. Do 40. Musimy zmniejszyć bieg. Teraz już pas. Nie pas. Tutaj już chyba można więcej sunąć.
To już jest <clears throat> długa droga. I nam zostało 4 godziny drogi. Przyjazd przewidywany, no z takim, że tak powiem, tempem. No, 11:21. No to nie jest tak źle. A jeszcze nam kilometrów zostało 243 kilometry nam zostało. Niedużo. Niedużo, szczerze mówiąc, kurde. A dobra, nie będzie pas już. Długa droga przed nami. A i ogólnie nowość. Możliwe, że dzisiaj jeszcze nagram Simsy i je wrzucę. Trójkę dokładnie. Mam chyba 4 czy 5 dodatków z tego, co się orientuję. No, odcinek tak będzie trwał, nie wiem, może 40 tak minut, tak jak trwa Euro Truck u mnie, czyli jakieś 30 do 40 minut. No, może się zdarzyć nawet, będzie trwało 50 minut Euro Truck czasami, jak będą takie naprawdę długie drogi. Ale to już takie naprawdę długie drogi. No. Na szczęście mam 15 FPS-ów, nie jest taka tragedia. Jeżeli chodzi o FPS-y. Okej, teraz jest dość taki, no, dość łagodny zakręt, ale trzeba, żeby nie było takiej sytuacji jak wcześniej, jak tak przydzwoniłam w ten. Nawet już auta będzie szybciej, no chyba 90 może coś, no to jak 80, 70, na 10. biegu. Zdziwiłam się, nie wiem, czy to jest tak, że ciężarówka ma 12 biegów, to mnie zdziwiło, bo że ja nigdy nie jechałam ciężarówką nawet jako pasażer. W ciężarówkach się nie znam za dobrze, ale ogólnie lubię takie symulatory. Wiem, że to jest taki szajs symulator, no rozumiecie. Niektórzy uważają, że takie szajsy to są. Na przykład, nie wiem, symulator farmy, Ja na przykład lubię 15, ja jej szczerze mówiąc nie mam, ale grałam u kolegi i mi się bardzo spodobała. What? Oh! What the hell? What the hell? Ej, pedał. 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 Hamulec mi się nie chciał za Chiny załączyć. Nie wiem, co z tym. Dobra, teraz już działa. Kurde, zapomniałam. Oj, zapomniałam, że ten pedał hamulca muszę mocniej wcisnąć, bo mam troszeczkę taką wagę. Można to tak nazwać. Jezus Maria, jak się skitrałam. Dobra, nie, takie, o, do Kiel już jest. Tutaj trzeba prosto do Kiel jechać. Jest podwójna ciągła, to kurde, jakby była przerwana. Co wyprzedziła go, ale kurde. To można chyba do 70 albo 60 ograniczenie jest. Bo nie jest to teren zabudowany. No, taka wieś można to nazwać. Taka wieś. O, tutaj już można wyprzedzać. Tu jest ten linia przerywana. O wiecie. Kartę rowerową mam, to coś tam muszę umieć przepisów. Może tam kogo przepuścić, tam pierwszeństwo na przykład na tym, to tak średnio ogarniam. Ale wiem, że ogólnie odchodzi z prawą stroną. Ja przeważnie jeżdżę chodnikami, jeżeli chodzi o rower. Ale, dobra. Ale... Aha, tutaj wyprzedzimy, żeby nie... Że niby co? Aha. Dobra, 2 godzinki już. No, wyprzedzimy go. I tak w kółko ich wyprzedzam. Znowu niego grzmotłam. <laughs> Jak go grzmotłam! Jezus Maria! Ja no, teraz widzicie, że ja nie jestem mistrzem kierownicy. <laughs> Ale ja po prostu... Mniejszy bieg i troszeczkę przyhamuję. Bo lepiej ręczny zrobię, bo wtedy strasznie szybko... Jeszcze nie jest za dobre dla zawieszenia ogólnie tak. Kół.
Ale trudno się mówi, coś za coś. Albo dostań mandat znowu 400 euro, albo się wywal. Albo hamuj. Na ręcznym. Ja wolę na ręcznym hamować. Trochę mi za gładko idzie coś. Ta kierownica. O! Pięknie. Teraz super naprawdę. Panie super. W podobnym kącie idą kierownice. Nie jest taka czułość za mocna. Do tej gry jest fajnie, bo naprawdę do tej Trace jeszcze, nie wiem, może nagram ogólnie taka recenzja Tracer Zondy. Też nie, recenzja to nie jest moja krew ogólnie, ale recenzja, no ale powiem wam, że naprawdę bardzo się dobrze spisuje ta kierownica, bardzo fajna. Fajnie, bo ma ustawienie na kierownicy czułości, nie trzeba się męczyć znowu wyłączać opcje, ustawienia zmieniać, także to naprawdę wielkie propsy dla twórców tej kierownicy. Jeszcze cena. Cena nie jest wygórowana, ja natrafiłam akurat na taką jedną z tańszych, to nie jest używana, tylko nowa. Bo tak szczerze przemyślałam sobie, a lepiej kupić nową, bo używaną jak kupię, to gwarancji chyba raczej nie będzie, bo też tak czy siak widzę, że dużo osób pisze, że oni tylko tą kierownicę używali, nie wiem, może z 2 razy, na przykład na OLX-ie albo na tablicy PL, że OLX i tablica PL to jest jedno i to samo, ale ogólnie. Ale ja ją używam prawie co, że codziennie, jak na przykład gram w Euro Trucka, to tym bardziej. Jakby mi się zepsuła, to by była dla mnie wielka strata. No ale jedynym, znaczy wielkim plusem jest to, że gwarancja je obejmuje 2 lata. Kurde! Mistrzu kierownicy po prostu. Wow, ale ładna plaża. Ładna plaża. Spoko. Aj! No i znowu! Kurde! Kurde, naprawdę! Cofaj. Zmień ten bieg. O, no. Jedzie czy nie? Czy żeby nie przerżnąć słupa. Kurde, no naprawdę. Ja już tak jeszcze trochę.
Chyba sami jesteśmy, z tego co się orientuję. Może znowu nie przerżnąć w coś. Będzie beka wtedy. Już dużo youtuberów, którzy nagrywają Euro Truck Simulator, mają takie sensory, że jak obrócą głową, na przykład, nie wiem, w prawo, to automatycznie kamera się odwróci w prawo. Ja niestety pieniędzy na takie coś nie mam, a poza tym, no, takie coś mi szczerze mówiąc nie jest potrzebne, bo ta kierownica nie zajmuje dużo miejsca na moim biurku. Także mogę sobie spokojnie mieć myszkę obok kierownicy i też jest dobrze. Okej. Fajna naprawdę jest ta kierownica, muszę przyznać jeszcze raz, bo jest porządnie wykonana. Taka, nie, że plastik odpada już po pierwszym graniu. No, jedynym minusem jest to, że pedały lubią się czasami poluzować, śruby w pedałach. Ale to nie jest żaden problem dla mnie, bo ja mogę sobie w każdej chwili wziąć śrubokręt i dokręcić, żeby były troszeczkę tak twardsze, żeby nie tak łatwo się naciskało na pedały, bo czasami to jest naprawdę wygodniejsze. Tak na przykład, nie wiem, w grach wyścigowych, gdzie naprawdę już trzeba mieć dość precyzję. Kierownica precyzyjna jest. Jedynym minusem jest to, że na przykład jak gram w Euro Trucka, to ta kierownica troszeczkę ma takie opóźnienie. Widzicie? Ja teraz... Oj, wjechałam. Ja teraz na przykład to widać, że opóźnienie jest. Jak tak szybko zrobię, tak szybko obrócę kierownicę, bo teraz słyszę takie pstyk, pstyk, takie, to widzicie, że jest opóźnienie straszne i to mnie strasznie denerwuje. W niektórych sytuacjach się to naprawdę przydaje. Ale lagi, Jezus Maria, a przez te traktory. Nie, fu, kombajny. Bo one dużo ten, że tak powiem, wydzielają taki dym i on strasznie muli grę. No ale wiecie, mam już tak mniej więcej 16 FPS-ów, nie jest taka tragedia. W niektórych grach to miałam po 8 FPS-ów. To była już tragedia, to już był Holokaust. Ha! To już był Holokaust, 8 FPS-ów i gra i pan, no.
Holokaust po prostu. Gorzej niż na obozie koncentracji, w obozie koncentracji Auschwitz. Nie no, to już może trochę przesada. Aha, i niedługo będzie unboxing mojego prezentu na urodziny, ale będzie troszeczkę wcześniej. Hamuj, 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 hamuj. Możliwe, że będzie, ponieważ wiem, co to będzie. To będą raczej słuchawki. <laughs> Mandatu nie mam, za co dziękuję Bogu. No, ruszaj. Heniu, ruszaj, Heniu. Ruszaj, Heniu! Kurde, wycieraczki muszę włączyć i... Ile? 90. No, poczytałam się. Tak, najpierw światło. Nie. Gdzie było? No. Światło i wycieraczki. A wycieraczki powinny być gdzieś tutaj. A, kurde, silnik wyłączyłam. O, to jest. Kurde. Do 50. Oj, tutaj. O, miasto Kiel. Jeszcze mi 1 kilometr został. Ja już przyhamuję trochę. Ajajaj, żeby nigdzie nie przerżnąć znowu. Tak, na trójce najpierw, żeby się rozpędzić trochę. Miasto Kiel. Zawsze mnie rozwaliła mnie ta nazwa Kiel. Ha. Dobra. Tutaj trzeba hamować. A, dobra. Mogę już. Dobra, na żółtym. Na żółty, nie, one już nawet ruszyli, także akurat się wyrobiłam i na zielonym. Dobra, strasznie ladży jak jest, też mam 10 FPS-ów. Dobra, tutaj musimy skręcić chyba. No tak, tutaj. I skręcam. Dobrze. No. Dobra. Okej, enter. Enter. Znośnie, ready. 2000, suma 3000, nowicjusz. Okej. Następny już level. Patrzymy, co wybrać. Albo weźmiemy. Bateria Na pewno nie. Gazy. Płyny. No płyny łatwopalne. Okej, także zobaczcie, ile już czasu nagrywamy. No myślę, że jeszcze może taką małą dostawę, naprawdę malutką. Sorry. Rynek pracy, szybkie zlecenie. Jakiś taki mały. Poznań, Szczecin, nie. Poznań, Poznań niech będzie. Kassel, nie, to będzie trochę za długie. Dobra, niech to będzie. Nie jest duża odległość, tak nawet na oko widać, także dobrze. To się, błagam ciebie, nie wal tą zabawką, dobra? Grzeczny. Okej. Weźmy tak, wycieraczka. Jakieś dziwne to. Brawo, to jest brawo. Wycieraczki. Okej. Jest Maria, tu ma wycieraczek, dobra. No to co? Jedziemy. Ach, ale się wpycham. Na żółtym. Nie aż tak źle. <sighs> Tak gdzieś do godziny. No nie wiem. No będę nagrywała do godziny 50 minut. Na 3 godziny 223, no nie, jednak dużo. No to w takim bądź razie ja niedługo będę tutaj save'nę. I ja dokończę tą trasę już poza odcinkiem. Możliwe, że jak mi się uda, to następny odcinek z Euro Trucka będzie także jutro. Też nie przyzwyczajcie się do tego, że będą codziennie odcinki. Możliwe, że ferie będą codziennie, ale może być tak, że też to znudzi ogólnie Euro Truck. Bo się szybko gry nudzą. Także no różnie może być, w różnych terminach. Na pewno. Także Dobra. To ja tutaj, oj, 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 dobra. To w tym gdzieś tak momencie save'niemy sobie. Save. Także ja już się z wami będę żegnać. Na razie i cześć.